Mhm. Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Przed chwilą nie byliśmy w domu, co tam widzieliście na początku filmu, teraz już jesteśmy. I tak jak widzieliście, tam w tym zbiorniczku były żywe ryby. A jak są żywe, to chyba bardziej świeże się nie da. Mm, bohaterem tego odcinka właśnie zaraz poza mną będzie też żywa ryba. Oczywiście jeśli ktoś szuka żywych, świeżych ryb, numer telefonu ten, który był chwilę wcześniej, pan Wojtek. Tu lokalnie wszyscy wiedzą, kto to jest pan Wojtek i gdzie można u nas w mieście kupić żywe ryby. A więc u pana Wojtka. Ja byłem po jesiotra. Możesz podejść tutaj i pokazać, że ten jesiotr jest żywy. Widać, że jest żywy. Ten jesiotr waży równiutkie trzy kilogramy. E, niestety sceny drastyczne, czyli wtedy, kiedy będę go pozbawiał. A ty przywitałeś się w ogóle z moimi widzami?
Nie zdążyłam, bo nawet nie powiedziałeś, że na naszym kanale. Nic.
No to bo to mój kanał, jak miałem mówić na, twoim, na naszym, jak to jest mój kanał.
Ale w ogóle nie powiedziałeś, że witamy w tym kanale.
No przywitaj się, to grzecz, z grzeczności byś się przywitała, powiedz ładnie dzień dobry, czy tam...
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobra, zaliczamy to. I teraz y, będziemy, <laughs> będziemy, ja będę, tak jak wspomniałem, musiał go przygotować do wędzenia. Tak to delikatnie nazwę, o. Tego niestety nie pokażę, bo, bo nie.
Na szczęście chyba, nie niestety.
Na szczęście, dobra, nie poprawiaj mnie. Jak tak to się nie odzywała, teraz będzie mi się wtrącała to słowo.
No bo już mnie zdenerwowałeś, ty mnie rozrusz.
Zwolnię, zaraz statyw przyniosę i się zacznie. I zobaczymy wtedy, co będzie.
Tak, prowokujesz mnie, a potem...
Piękny jesiotrek. Jesiotra wędziłem kiedyś w całości poza kamerą. Jeszcze nie miałem nawet chyba kanału na YouTubie. Czy był kanał na YouTubie? No już, nieistotne. To co, ja go teraz y, oprawię i za chwilę widzimy się w tym samym miejscu. Oj, oj, oj. Najgorsze zrobione. Prawda? Udziela się tam na moim.
Prawda.
Ja chcę jeszcze pewną rzecz sprawdzić, bo zawsze jak jest jesiotr na jakimś filmie, to tu, w tym miejscu, widać taki, to jest przez cały grzbiet przechodzi. Ja jestem ciekaw, czy uda mi się tak zrobić, żeby to wyciągnąć. On będzie mi tutaj jeszcze troszkę się ślizgał. Ślizgał. Chyba już to, przy... nie, jeszcze nie przeciąłem. Niestety takie było jego przeznaczenie, że skończy w mojej wędzarni. Prawda?
Prawda.
Prawda. Patrz. Zobaczymy, czy ja to zrobię. Bo to tak zawsze wszędzie jest pokazane.
Hmm?
No nie wiem, znając ciebie, to coś zawsze odwalisz.
Bym tylko nie przeciął. Poczekaj, poczekaj. Bo to jest takie tylko dla sprawdzenia. Tak naprawdę to... O! Ty, ja już to przeciąłem, patrz. Czekaj. Widzisz? No jest, wi- wiadomo, o co mi chodzi. O to. Czekaj. Tu jeszcze muszę to przeciąć. I to, patrz, udało mi się. Zobaczcie.
Niemożliwe.
No. Widzicie? I to jest przez całą długość ryby. Co to jest, jak to się fachowo nazywa, ja tego nie powtórzę. W każdym razie udało się. Widzieliście?
Jestem z ciebie dumna.
Dziś, widziałaś to? Zrobiłem to. Pięknie. Oczywiście w razie konieczności jest tu wąż i wypłukujemy rzeczy niepotrzebne. Dobra, i teraz tak, co robimy dalej? Będziemy go kroić. Tutaj ten pierwszy, pierwsze za płetwy, to zrobimy to tak, że to będzie na, na haku. Takie coś. Patrz, jaka dziura, dziura po tym. Widzisz?
Mhm.
Pięknie. Widzisz dziurę? Tak wygląda mięso. I teraz będziemy robić takie nie za szerokie dzwonki, dlatego że będziemy go wędzić jeszcze dzisiaj. Należąco. W ten sposób. Będziemy go solić i oczywiście kilka godzin peklowania, solenia, żebym tak nazwał, żeby mi ktoś nie wytknął tego, bo to będzie solone zwykłą solą. Gdyż pamiętajmy o tym, że przy rybach nie jest konieczne używanie peklosoli. Czekaj, żebym takie ładne dzwoneczki pociął. No pięknie mi idzie. Patrz, widzisz to? Dobra, ja sobie to potnę i za chwilę kratka i solimy. Dobra, przygotujemy sobie sól. I teraz bierzemy te kawałeczki po kolei, tak żeby to otoczyło. I mówię Wam dosłownie kilka godzin i można wędzić. Dosłownie. One już przejdą nam tą solą, tak jak powinny, z każdej strony.
Obtrzepujemy trochę, żeby nie było też zasłone. Tak postępujemy z każdym kawałkiem. Dobrze to wygląda. Ale jeszcze Wam powiem, że nerwy yy, ruszają się, te ryby, więc jakieś nerwy tam jeszcze. Powiedz moim widzom, o co mi chodzi, bo jakoś słów mi zabrakło.
No jak? No, że się rusza po prostu.
Się rusza? Hmm. Dziwię to zabrzmiało, ci powiem, jak ty tak mówisz jakoś.
Zwo- Aha, myślałam, że w twoich słowach to już w ogóle, że się coś rusza.
Co w moich słowach? Ty tylko o jednym, ja nie wiem. To ja troszkę soli dosypię, bo ryba jest jeszcze mokra. Pięknie, pięknie. Szybki sposób na jesiotra. Na krateczce, tak jak widzicie. Oczywiście założenie było takie, że te końcóweczki miałem y, powiesić na haku, ale się zmieniło. Już Wam pokazuję. Przeciąłem to na połówkę i będzie tak jak jest. I koniec, kropka. Prawda? Moja operatorko mojego cudownego telefonu.
Prawda?
Tak jest. Gdzieś tam na kratce. Miejsca jest dużo. Jeszcze trochę soli. Sól nie kosztuje nie wiadomo ile, więc nie żałować, żeby też był jakiś smak. Prawda?
Prawda, tylko żebyś nie przesadził.
Zawsze mi mówi, żebym nie przesadził. Ja nie wiem, jak ja mam, o, o co ci się tak bardzo rozchodzi. Czasem jest, że za bardzo przesadzam, czasami za mało przesadzam.
Ty nigdy za bardzo nie przesadzasz.
Jak? A nieraz mówi, że przesadzam.
No nie mówię tak.
Zaraz podam kilka przykładów.
Słucham. <laughs>
Dobrze wiesz, że nie mogę podać na wizji.
No właśnie. Nie możesz, w ogóle nie możesz podać.
A aż mnie świerzbi, żeby podać.
Mhm.
Naprawdę. I dobrze o tym też to wiesz. Naprawdę, tu mruga mi za kamerą, żebym cicho był.
Mhm.
Co?
Tak, tak.
O, jak pięknie. Oczywiście na razie to jest na kratce na tym, na stole, ale za chwilę zrobimy tak, że to będzie w górze. I jeszcze tylko, o, ogon też przeciąłem na pół. Proszę. Przejdzie wszędzie ładnie. Porozkładamy tak, żeby się ten się jeszcze rusza, naprawdę. O, takie coś, takie coś. Tu też, potem oczywiście jeszcze przed samym wędzeniem musimy sobie to spłukać, żeby... Yy, no ile tam, ja myślę, że dwie godziny to będzie maks. Dosłownie. I będzie można to wędzić. To będzie na misce w górze, tak jak jest teraz. Proszę, pokaż. Widzisz? Widzisz. Po dwóch godzinkach spłukujemy od nowa na ten ruszt, żeby nam się osuszyło.
Odpalamy wędzarnię, wygrzewamy oczywiście i będziemy wędzić, ale myślę, że o tym to już będziemy rozmawiać w wędzarni. Tutaj już mam spłukaną sól w kuchni, na zlewie. Ta kratka będzie leżała teraz ładną chwilę. Później oczywiście do wędzarni jeszcze będziemy wygrzewać przed puszczeniem dymu. A więc myślę, że oczywistą rzeczą jest, jak się tą sól spłukuje z mięsa, więc tego nie pokazałem. Tylko teraz widzicie, jak to już leży gotowe do wędzenia, więc za chwilę do wędzarni. pięćdziesiąt stopni ustawione. Jesiotr już w wędzarni, suchutki. Myślę, że widać. I teraz chwilę pogrzejemy, a za chwilę puszczamy dym. Dym oczywiście ze zrębków, buk olcha. Wędzić będziemy w temperaturze pięćdziesiąt stopni, jakieś dwie trzy godzinki do ładnego koloru, a na koniec podniesiemy na dziewięćdziesiąt stopni i trzydzieści minut podpiekania. I gotowe. Powolutku zaczyna się robić ciemnawo. Godzina dwadzieścia wędzenia za nami. Pomyślałem, że pokażę Wam, jak to wygląda w trakcie. Łapię już kolor powoli. Tylko to jest mięso białe, więc tu nie będzie ładnego jakiegoś koloru jak łosoś na przykład. Ale złoty kolor powinien się zrobić. Oczywiście jesteśmy w połowie wędzenia. Jeszcze raz tyle i dopiero później podpiekanie. Więc myślę, że będziemy się już widzieli na, na koniec, po podpiekaniu i przy testowaniu. M- musisz to pokazać. Pokaż, jakie to piękne wyszło.
Pokazuję, jak pachnie.
Pok- <laughs> Dobrze wygląda, co?
Bardzo.
A jak szybko? Niesamowite. Pierwszy z góry. Bardzo gorąco jeszcze. Mm. Podpiekałem w dziewięćdziesięciu stopniach, tak jak mówiłem. Proszę tu podejść. I teraz musimy się za to zabrać. Na pewno trzeba się pozbyć skóry. Tak jak ja to właśnie poczyniłem. Patrzcie. To jest super sprawa, dlatego że mm, jak jest na gorąco robione, to mm, <laughs> wiesz co? To był dobry pomysł. Wiecie co? Inaczej, do was to mówię. Nie do operatorki mojej. Jej później będę głowę truł. To był świetny pomysł, żeby to solić dwie godziny. Mm, niesamowite.
Idealne.
No jest. Podejdź tu, proszę.
A to jest tłuste mięso, czy jakie?
Nie, to jest mięso chude.
Czyli ja będę je jadła?
Yy, nie wiem. O Jezu. No, będzie siadła. Pyszne.
Mhm.
Mówiłem przy ślubie, będziesz mi z ręki jadła.
Będzie jadła.
Widzieliście. Słoność idealnie, nie?
No. Nie, musi być bardziej. Takie w punkt.
Hmm? No. Widzieliście? Dwie godziny solenia i wystarczyło. Chwilę tylko to pobyło tu, w kuchni, spłukane, wędzone. Dwie i pół godziny się wędziło w pięćdziesięciu stopniach i pół godziny dziewięćdziesiąt stopni. Proszę bardzo, gotowe. Peter Dziocha. Ojej. Mhm. Mhm. Pięknie. Oczywiście, jeśli chodzi o jesiotra, to nie jest to ryba bardzo oścista, ale w smaku baja. Ojej. A resztę dla loczków. Szybko, pysznie. Polecam Wam, kochani, jak najbardziej jesiotra w taki sposób. No jest. Rewelacja, naprawdę. Bo jest naprawdę rewelacyjny. Do tego mega piękny.
Zabierz ten talerzyk mi z kadru.
Ach. O patrz, zawsze mi rozkazuje. Przed chwilą mi z ręki jadł, a teraz mi rozkazuje. Pyszna sprawa, naprawdę. Polecam. A jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Subskrypcja i dzwoneczek na początku. Jeśli, drogi widzu, droga widzko, zdecydowałaś się na obejrzenie tego filmu, zdecydowałaś, zdecydowałeś, zasubskrybuj mój kanał razem z dzwoneczkiem, wtedy będziesz informowany, informowana o nowościach na moim kanale. Polecam jak najbardziej takiego właśnie pięknego, pysznego jesiotra. Oczywiście, e, jeśli chodzi o wszystkie rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie filmu razem z kodem rabatowym, z którym będzie dziesięć procent taniej. Ten piękny jesiotr wędził się w wędzarni H M G Smoker na ruszcie, którero, którero
<laughs> Co którero?
na tym ruszcie, ten ruszt
Który?
jest również, nie poprawiłem, ja sam wiedziałem, jak mu powiedzieć, któryro specjalnie, na ruszcie, który je, który jest no.
Którero. Nowe słowo.
dostępny również u pana Macieja Piątkowskiego, H M G Smoker.
Nie wiem, jak ci się to słowo <laughs> wyszło.
Ty się nie śmiej. A więc należąco uważam, że wyszło lepiej niż yy, nabijać, przebijać i kombinować, bo to, co widać, a to, co faktycznie jest, to jest po prostu sto razy lepiej. Nie mogę wam tego przekazać, bo jest normalnie mega pysznie. Kochani, pamiętajcie o naszych social mediach. Zacznę może od grupy Swojskie Gotowanie i Wędzenie na Facebooku, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Oczywiście grupa za chwilę będzie nas dwieście tysięcy osób. Jeśli nie, we-, nie wierzysz, wejdź i sprawdź. To tyle, jeśli chodzi o jesiotra, to pyszny. Polecam, pozdrawiam. Cześć.